Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o filmie Światłoczuła. Jest to film, który opowiada o relacji romantycznej między Robertem, uzdolnionym fotografem, a Agatą, która nurkuje, pracuje w ośrodku wychowawczym dla trudnej młodzieży. Też trochę pracuje jako modelka, ogólnie jest bardzo energiczną, żywą, uśmiechniętą osobą. Ale to, co wyróżnia ten film romantyczny spośród pozostałych filmów tej kategorii, to to, że główna bohaterka, czyli Agata, jest osobą niewidomą.
To jest Agata.
Nurkuje na bezdechu i pracuje w ośrodku takim dla chłopaków.
I ja się bardzo cieszę, że taki film powstał, ponieważ mam wrażenie, że filmów, które też pokazują osoby z niepełnosprawnością, jest bardzo mało. Tak naprawdę można je zliczyć na palcach u jednej dłoni. Tak naprawdę jedyny film, który kojarzę i który oglądałam, w którym jest osoba niewidoma, to jest film Carte Blanche, który poniekąd bardzo mi się podobał. Uważam, że takie filmy są bardzo potrzebne, ponieważ trochę to normalizują, ale też i uświadamiają i pokazują ludziom, że osoby z niepełnosprawnością tak naprawdę wiele się od nas nie różnią i potrafią same sobie ze wszystkim poradzić i też potrafią żyć pełnią życia i się tym życiem cieszyć. Też takie filmy pokazują, z czym osoby z niepełnosprawnością się mierzą, z jakimi problemami i tak naprawdę takie małe rzeczy, powiedzmy jak progi w mieszkaniu, mogą być dużą trudnością, ale też takie filmy pokazują, jak pomagać i jak nie pomagać osobom z niepełnosprawnościami. Na tym przykładzie ten film pokazuje, jak na przykład nie pomagać osobie niewidomej. Dla przykładu, jak widzi się osobę niewidomą, która chce przejść przez ulicę, nie można jej znienacka nagle łapać za ramię i zmuszać ją do tego, żeby przechodziła. Mimo że się ma dobre intencje, to może traumatycznie wpłynąć na taką osobę, bo ona się tego zupełnie nie spodziewa i może chce sama przejść. Tak samo jak się na przykład poznaje osobę niewidomą, to też nie powinno się jej na przykład od razu przytulać czy wykonywać jakichś takich gestów, bo też taka osoba się tego nie spodziewa i może nie mieć na to ochoty, nie wyrazić na to zgody, tak po prostu. I zanim przejdę do opowiadania moich pierwszych wrażeń po obejrzeniu tego filmu, to chciałabym się z Wami podzielić moim doświadczeniem po tym, jak byłam na niewidzialnej wystawie. Nie wiem, czy o tym słyszeliście i kiedyś byliście. Jest to ogólnie taka wystawa, żeby trochę poczuć, jak to jest być osobą niewidomą. I ogólnie przewodnikiem na tej wystawie jest osoba niewidoma. Tam się kompletnie nic nie widzi. Ja tam byłam chyba w gimnazjum albo w liceum, jeśli dobrze pamiętam. I pamiętam, że weszliśmy tam w 10-osobowej grupie do zespołu pomieszczeń albo do pomieszczenia. Nie mam pojęcia, bo nic nie było tam widać. I pamiętam taki moment, gdzie dosłownie nic nie widziałam. I to była imitacja ulicy i było słychać dźwięki przejeżdżających aut, było słychać dźwięki, jakie wydaje komunikacja, sygnalizacja świetlna, głosy innych przechodniów. No to wszystko była taka imitacja i pamiętam, że Ja zupełnie nic nie widziałam i dla mnie to było tak paraliżujące, bo to było tak realistyczne wszystko, że dosłownie mnie sparaliżowało, nie wiedziałam, co się dzieje, nie wiedziałam, co robić. I pamiętam, że wtedy ten przewodnik znalazł moją rękę i mnie tak uspokoił, mówił takim spokojnym głosem i położył mi rękę na ścianie albo na słupie, nie pamiętam. I właśnie tak mówił, gdzie się znajduje i tak dalej, i tak dalej, i tak prowadził. No i pamiętam, że taki podziw wtedy we mnie wzbudził ten przewodnik i tak naprawdę mi wtedy uświadomił, jak ja bardzo jestem ślepa po prostu w tej sytuacji, że jak mi się ten wzrok wyłącza, to mnie totalnie paraliżuje i to mi uświadomiło, jak bardzo moje pozostałe zmysły są nierozwinięte, takie nieczułe, jak bardzo ja jestem głucha, nieczuła na dotyk i tak dalej i zupełnie jak to moja wyobraźnia gdzieś tam przestrzenna jest nierozwinięta. W każdym razie było to takie jedno z najbardziej cennych doświadczeń, mam wrażenie, w moim życiu i to było takie bardzo otwierające i uświadamiające. Przechodząc do moich wrażeń po obejrzeniu tego filmu, to film naprawdę bardzo mi się podobał. Podobało mi się ukazanie relacji między Robertem i Agatą, bo naprawdę czuć było między nimi to napięcie, tą głębię uczuć. Chociaż dosyć oczywiste moim zdaniem jest to i przewidywalne, że w filmie zakochują się w sobie dwie osoby, w których jedna jest niewidoma, a druga jest fotografem, czyli widzi więcej, zwraca większą uwagę niż inni na barwy, światło, kompozycję i tak dalej. Więc teoretycznie Robert mógłby pięknie opowiadać Agacie o tym, co widzi, opisywać swoje wrażenia wzrokowe, a Agata mogłaby opowiadać mu o swoich wrażeniach pozawzrokowych, słuchowych, z dotyku i tak dalej. Agata pozostałe zmysły ma bardziej wyostrzone i wyczulone i szkoda właśnie, że tego nie rozwinęli bardziej w filmie, że na przykład Agata by mu opowiadała o właśnie swoich takich wrażeniach pozawzrokowych, a Robert o swoich wrażeniach wzrokowych i dzięki temu mogliby bardziej wzbogacać i rozwijać ten swój odbiór świata i też oni wzajemnie mogliby się jakoś zmieniać dzięki wpływowi, na jaki na siebie wywierają. Niestety w tego filmie za bardzo nie było, nad czym bardzo ubolewam. Tak naprawdę w filmie to, że była osoba niewidoma, Agata, to za bardzo nie wniosło to jakiejś takiej prawdziwej zmiany w ten ich związek, tylko mam wrażenie, że to był jakiś taki dodatek, bo tak naprawdę w filmie pokazali ten materialny wymiar, czyli tylko to, co jest widoczne gołym okiem, czyli to, że Agata porusza się o tej białej lasce, że ma telefon z lektorem, że zamiast na ten mecz piłki nożnej to poszli na mecz golbola, chyba tak to się nazywa. Jest to ogólnie gra drużynowa dla osób słabowidzących i niewidomych.
Także ujęli, mam wrażenie, tylko ten materialny wymiar, a nie powiedzieli, nie rozwinęli więcej tego niematerialnego wymiaru, czyli że właśnie ten ich odbiór świata jakoś się wzbogaca, że oni wzajemnie się od siebie uczą, że to, że Agata jest osobą niewidomą, to, że właśnie wnosi coś bardzo jakościowego do ich związku. Niestety tego nie było. Zamiast tego pojawia się jednak wątek leczenia, wyleczenia Agaty i poznając osobę niewidomą, wydaje mi się, że to jest raczej naturalne, że gdzieś tam w rozmowach się to przewija, jak u ciebie to wyglądało z leczeniem wzroku i tak dalej. Ale jednak w tym filmie było to pokazane właśnie to, czego nie robić, będąc w związku z osobą niewidomą, poznając osobę niewidomą, bądź będąc nawet jej przyjacielem. A mianowicie to, że nie powinno się jej zmuszać jakoś do leczenia, czy dawać jej takich sygnałów, że to, że jesteś osobą niewidomą, to, że to jest jakaś wada, że to nie wystarczy, że to, że jesteś sobą, to, że to nie jest wystarczające, póki jesteś niewidoma, a niestety taki komunikat trochę był w tym filmie, bo Robert za wszelką cenę starał się uratować Agatę, w cudzysłowie, bo chciał zmusić ją do operacji wzroku, mimo że ona mówiła mu, że od dziecka wielokrotnie była poddawana różnym operacjom i że nie chce już o tym rozmawiać i dawać sobie złudnych nadziei, tak jak dawali jej lekarze. Mimo to Robert bardzo kombinował, jak zmusić ją do tego, żeby poszła do lekarza i poddała się tej operacji na wzrok i znowu wróciła na tą ścieżkę medyczną. No i tutaj on daje taki komunikat, że to, że jest sobą, że to nie wystarczy. To, że jest ładna, to, że ma fajne poczucie humoru, to, że jest super osobą, to, że nie wystarczy, póki nie widzi. No i to mi się nie spodobało, ale to też właśnie wydaje mi się, że właśnie taki jest przekaz tego filmu, żeby pokazać, czego nie robić w związku z osobą niewidomą, że nie powinno jej się wbrew jej woli przede wszystkim zmuszać do tego, żeby wracała na ścieżkę leczenia. I to też było takie bardzo uderzające w tym filmie, to, że Agata mówiła mu, że bardzo się cieszy, że on ją akceptuje taką, jaką jest, że traktuje ją normalnie, to, że cieszy się z tego, jaka ona jest, no a potem wychodzi na to, że Robert jednak nie akceptuje jej w pełni taka, jaka ona jest i że chce ją za wszelką cenę uzdrowić. No i ten film właśnie pokazuje to, że możemy mieć najlepsze intencje uratowania, w cudzysłowie, danej osoby, czy wyleczenia jej i tak dalej, ale że to może być bardzo krzywdzące i bardzo przykre dla osoby niewidomej, ponieważ może ona już wcale nie chce podejmować tego tematu, na pewno już wielokrotnie próbowała leczenia i tak dalej i nie chce wracać na tą ścieżkę i słyszeć ciągle o tym, że coś trzeba w niej wyleczyć i tak dalej, no.
Jest szansa, że będzie widzieć?
Taka jestem i tego nie zmienię. Możesz wyjść. Naprawdę zrozumiem.
Wydaje mi się, że dobrze, że to pokazali. Ja pod koniec filmu naprawdę się tak wzruszyłam. Widać było niestety to cierpienie Agaty, ale też wydaje mi się, że ten film jest potrzebny i bardzo uświadamia ten problem, że po prostu nie powinno się tak robić, tak jak postępował Robert, bo on to rozegrał w straszny sposób. Jednak moim zdaniem strasznie zakończyli w ogóle też ten film. Szkoda, że tego nie rozwinęli i nie pokazali, co się działo dalej. Nie chcę wam tego rozwijać i opowiadać, co było, bo myślę, że bym wam zaspoilerowała. Ale wydaje mi się, że w nie do końca dobrym momencie to zakończyli, że powinni to rozwinąć i jakoś to dobrze zakończyć, żeby ta puenta dobrze wybrzmiała, właśnie to, że Robert źle postąpił, bo nie do końca to pokazali po prostu w zakończeniu. I uważam, że tym samym trochę ten wątek jest dosyć toksyczny, taki źle pokazany. Powinni to jakoś moim zdaniem lepiej zakończyć, żeby lepiej wybrzmiała cała ta puenta, że tak jak Robert nie powinno się postępować. Ale ogólnie film naprawdę bardzo mi się podobał. Uważam, że jest bardzo potrzebny. Naprawdę film mnie wzruszył. Uważam, że był piękny i no naprawdę super, że powstał. Gra aktorska moim zdaniem naprawdę była bardzo dobra, chociaż uważam, że mogli jeszcze bardziej rozwinąć trochę tych bohaterów i tą relację. Tak jak mówiłam, mogli trochę więcej pokazać tego niematerialnego wymiaru związku, tego co Agata wniosła trochę do tego. Szkoda, że nie pokazali właśnie tego, jak Robert się rzeczywiście zmienia dzięki Agacie i dzięki jej innemu spojrzeniu na świat. I też bardzo w filmie podobało mi się to, że tak uwypuklali dźwięki świata, że na przykład jak Robert gdzieś tam poszedł po wino, a Agata czekała, to słychać było, jak bardzo te wszystkie dźwięki są wyraźne dla osoby niewidomej i jak bardzo to czasem może być przytłaczające, jeżeli tych dźwięków jest za dużo i są za głośne. I też w ogóle taka nasza refleksja w trakcie oglądania tego filmu, że szkoda, że nie było dłuższych takich scen, że na przykład jest czarny ekran i słychać właśnie dźwięki, tak jak powiedzmy, jak opowiadałam o moich doświadczeniach z tej niewidzialnej wystawy, że na przykład byłby ciemny ekran i byłyby tylko odgłosy powiedzmy właśnie przechodniów, przejeżdżających aut i tak dalej i widz trochę mógłby poczuć, jak to jest być osobą niewidomą i trochę tak może bardziej ją zrozumieć i też na przykład tak odgadnąć, gdzie się właśnie znajdujemy. Chcę to dobrze ująć, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie bardzo mi się podobało, jak film to przedstawiał, że film poruszał właśnie taki wątek osoby z niepełnosprawnością, tylko szkoda, że tego nie rozwinął w jakiś taki głębszy sposób i że tego nie zakończył w dobry sposób. To są, wydaje mi się, że to są takie główne wady tego filmu, że tego dobrze nie zakończył i dobrze nie spuentował. Podsumowując cały film, mnie się film podobał. Uważam, że był bardzo dobry. Miał kilka wad, tak jak mówiłam, ale ogólnie mi się podobał. Ja film polecam, żeby się wybrać na niego.
I ja film bym oceniła na takie 4,5 na 5 i bardzo się cieszę właśnie, że kino też podejmuje takie tematy i mam nadzieję, że będzie takich filmów więcej. I to by było na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że moja recenzja Wam się podobała i że okazała się dla Was przydatna i ciekawa. Możecie podzielić się swoimi wrażeniami w komentarzach i możecie też napisać, czy w ogóle wybieracie się na ten film, czy Was takie filmy interesują. Możecie też mi napisać, na czym byliście ostatnio w kinie albo na co chcielibyście pójść lub co ogólnie oglądaliście. Jak macie coś do polecenia, to chętnie przyjmę, ponieważ brakuje mi ostatnio pomysłów, żeby sobie coś tak oglądać, czasem w tle, ale też tak po prostu wieczorem. I co? Widzimy się do kolejnej recenzji. Cześć!